Uśmiechnięta Polska Tuska nienawidzi rozwoju. Od kiedy rządzi Tusk, nic się nie opłaca. Duże CPK nie, atom nie, nowe porty zbożowe nie, komputer kwantowy nie, nawet rozbudowa handlu na Odrze. I teraz posłuchajcie hitu. Minister klimatu Sara Zielińska. Proszę bardzo.
To zapytam, bo poprzedni rząd stawiał na to, żeby Odrę w zasadzie uregulować i zrobić z niej szlak żeglugowy, który będzie wiódł do Szczecina i dalej do Świnoujścia.
Tak, to były takie miraże z piasku, ponieważ nikt dzisiaj, dlatego że transport rzeczny jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny.
A dlaczego z piasku?
Są inne i de facto wykorzystywane środki transportu czy szynowego i drogowego i z tego korzystają firmy przewoźnicze i korzystamy jako obywatele. Więc to były kompletne miraże z piasku, to się nijak nie spinało finansowo, a dodatkowo doprowadziło, było jednym z elementów tej katastrofy. Więc to jest pieśń przeszłości, to jest polityka zarządzania rzekami jak z lat 70., kiedy się betonuje, prostuje, to zabija nasze rzeki i prowadzi do takich katastrof.
Ale na zachodzie, ja rozumiem, tylko na zachodzie wiele rzek to są właśnie szlaki żeglugowe.
Jakie na przykład?
No Ren chociażby.
Ja myślę, że to jest odchodząca w przeszłość, znaczy nie, ja myślę, wiem, bo jakby wiem, znam koszty takiej żeglugi i takiego transportu i on jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny i dodatkowo zabija nasze rzeki.
<laughs> Niesamowite. A jakie są fakty? Prawie 1/3 całego niemieckiego handlu zagranicznego odbywa się przez niemieckie porty morskie. Port w Duisburgu uważany jest za największy port śródlądowy w Europie. Z kolei Ren jest obecnie najintensywniej wykorzystywaną transportową rzeką w Europie. 70% długości rzeki przepływa przez terytorium Niemiec i to oni na tym zarabiają. Do 2030 roku Berlin zainwestuje w projekty wodne ponad 6,5 miliarda euro. Słyszy pani, pani Zielińska? A pani minister Zielińskiej się nie opłaca. Holendrzy drogą wodną przewożą nawet 30% transportu ładunków i pasażerów. Francuzi budują 107 km kanału Sekwana Północna Europa. Koszt inwestycji 25 miliardów. 25 miliardów. A pani Zielińskiej się nie opłaca. Czechy i Polska chciały budować wielką drogę wodną, która miałaby połączyć Czechy z Odrą i Bałtykiem z jednej strony oraz z drugiej strony z Dunajem i z Morzem Czarnym. Mieliśmy zainwestować ogółem 100 miliardów złotych w regulację rzek, a nie zainwestujemy, bo za Tuska ministrem jest szalona ekolożka Zielińska. A ekspertem od transportu wodnego Adrian Furgalski, to zresztą ten sam, który wmawiał wam w Neo TVP, że CPK to jest niepotrzebne.
Statek rzeczny tymczasem przewozi 200 kontenerów, zastępując 100 pojazdów ciężarowych na drogach lub 2,5 składu pociągu kontenerowego. Tona przewożonych wodą towarów zużywa zaledwie 17% energii potrzebnej transportowi drogowemu i dwukrotnie mniej niż transport kolejowy. Transport wodą emituje najmniej dwutlenku węgla. A i tak eko Zielińskiej się nie opłaca. W uśmiechniętej Polsce zasada jest prosta. Huśtawkę można postawić. Jakiś wybieg dla rodzin z pieskiem, z psieckiem. <laughs> Ale pod żadnym pozorem nie można robić nic, co mogłoby sprawić, że będziemy się bogacić kosztem Niemiec. Aktywiści klimatyczni uniemożliwiają dojazd do pracy mieszkańcom Warszawy, a Rafał Trzaskowski jeszcze im pomaga. Właśnie utworzył strefę czystego transportu, żeby bogatsi, mający nowsze samochody nie musieli się przeciskać przed starszymi, biednymi, zwykłymi ludźmi. A dodatkowo trwają prace nad ograniczeniem prędkości do 30 km na godzinę. Wszystko po to, żebyśmy się rzekomo nie podusili. A tymczasem z raportu przedstawionego przez dyrektora MIT Sensible City Lab wynika, że ograniczenie prędkości do 30 km na godzinę w mieście, na przykładzie Mediolanu, prowadzi do wzrostu emisji dwutlenku węgla, tlenku węgla, tlenków azotu i cząstek stałych. Naukowcy wykazali, że strefa Tempo 30 obejmująca całe miasto doprowadziłaby do wzrostu emisji dwutlenku węgla nawet o 1,5%, a cząstek szczególnie szkodliwych dla ludzkiego zdrowia nawet o 2,7%. Tomasz Wróblewski na portalu X zwrócił uwagę. Ważny wyrok przeciwko ekoterrorystom. Orzeczenie powinno być rozesłane do wszystkich europejskich sądów jako inspiracja. Brytyjski sąd skazał, to bardzo ciekawe, 5 aktywistów na 4-letnie wyroki za blokowanie obwodnicy Londynu. Wyrok spotkał się oczywiście ze wściekłością i głośną reakcją rozmaitych celebrytów, klimatystów, co daje nadzieję, że lekcja z demokracji zostanie przyswojona. Całe orzeczenie warto przeczytać, a zwłaszcza zdanie, że istnieje zasadnicza różnica pomiędzy protestem a zakłócaniem porządku. Pierwsze jest podstawowym prawem demokracji, drugie jest ograniczeniem swobód innych ludzi, świadomym działaniem na szkodę społeczeństwa i nie ma nic wspólnego z demokracją, przeciwnie, jest z nią sprzeczne. I niech to będzie nauka na tych wszystkich ogarniętych szaleńczą ideologią lewackich aktywistów, którzy przeszkadzają zwykłym, ciężko pracującym ludziom w dojeździe do pracy. Euro było błędem, tak mówi laureat Nagrody Nobla z dziedziny ekonomii Paul Krugman. Ale myli się i zaraz wam powiem dlaczego. Euro miało być symbolem unifikacji w Unii, ale czym jest naprawdę, pokazały kryzysy we Włoszech i Hiszpanii. Na przykład w Hiszpanii wymagało to pięcioletniego wysokiego poziomu bezrobocia.
I czy wszyscy rzeczywiście stracili na euro? Nie. Według raportu Centrum Polityki Europejskiej na euro najwięcej zyskała, no nie zgadniecie, niemiecka gospodarka i niemieckie firmy. Podczas gdy Włochy straciły 4,3 biliona euro, Francuzi 3,6 biliona euro, a w Niemczech euro przyczyniło się do wzrostu dobrobytu o prawie 2 biliony euro. Widzicie? Euro było błędem. Tylko dla tych frajerów, którzy uwierzyli Niemcom, a już za chwilę Tusk może nam wprowadzić euro w Polsce, bo ludzie z jego koalicji głośno o tym mówią. Posłuchajcie tego. 50% na Lewicę, 40% na Koalicję Obywatelską, 3% na Konfederację i Trzecią Drogę, a 2% na Zjednoczoną Prawicę. Tak wyglądałyby wyniki wyborów, gdyby głosowali sami imigranci. To wyniki głosowania symbolicznego w Warszawie. Teraz już wiecie, po co Tusk i jego unijni przyjaciele chcą ich tutaj na siłę wpuszczać. Myślicie, że przerażają ich gwałty na kobietach, morderstwa na ulicach, wybuchy bomb i zamieszki? Nie. Oni wiedzą, że was oszukali i więcej na nich nie zagłosujecie. Dlatego ściągają sobie na pontonach nowych wyborców.
Footage on social media shows the dinghy carrying dozens scramble to reach the shore, jump out.
Tak samo jest w całej Europie. Przykładowo we Francji na socjalistę Hollande'a w drugiej turze wyborów prezydenckich głosowało, nie zgadniecie, 86% muzułmanów. W Wielkiej Brytanii 73% imigrantów głosuje na lewicę. Wnioski są oczywiste. Lewicowi politycy znaleźli właśnie nowy elektorat, bo dotychczasowy ma ich dość.